Siemanko, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ultimate Team. Jak widzicie, gramy Ligę czwartą. 5 meczów pozostało nam do końca, niestety 3 porażki, zwycięstwo i remis na naszym koncie, także no nie jest za dobrze, ale przechodzimy do pierwszego meczyku. Miejmy nadzieję, że w tym odcinku tym razem uda nam się ugrać troszkę więcej. Zobaczmy mojego pierwszego przeciwnika, 85 jego ocena, <laughs> no i świetny skład z Bundesligi. Neuer na bramce, więc bardzo ciężko będzie go pokonać na skrzydłach Błaszczykowski i Reus, także mega, mega dobry składzik z ligi niemieckiej. No i przechodzimy do akcji bramkowej z tego spotkania. No i wszystko rozpoczyna się niestety od <laughs> mojego fatalnego w sumie błędu, bo bramkarz się nie popisał, obrona także. No i w 21 minucie Robert Lewandowski zdobywa bramkę na 1-0. <laughs> Pierwsze 20 minut ja cały czas atakowałem, ale oczywiście nie, ja nie zdobyłem bramki, tylko zrobił to przeciwnik. No i niestety przegrywam już 1-0. Kolejna akcja bramkowa, no i tym razem na szczęście ja zdobywam bramkę, a robi to konkretnie Samir Nasri. Także dobrze wpasowuje się do mojego składu, zdobywa pierwszą brameczkę w sezonach. No i jestem mega, mega zadowolony z tego zawodnika, bo już w pierwszym meczu zdobywa swoją premierową bramkę dla mojego składu, dla mojej drużyny. No i jest całkiem nieźle, chociaż tutaj błąd mojej obrony po raz kolejny, <laughs> piłka tak samo wleciała obok prawej nogi pod rękawicą bramkarza. No i Bastian Schweinsteiger w 36 minucie daje prowadzenie mojemu przeciwnikowi. Niestety nie udało mi się utrzymać tego wyniku remisowego. Znowu przegrywam. No i muszę odrabiać straty do końca. Oczywiście troszkę minut jeszcze pozostało, ale w pierwszej połowie przeciwnik znowu mnie skontrował, tutaj fajnie podał, no i niestety mamy kolejną bramkę, tym razem Aubameyang w 38 minucie podwyższa wynik na 3-1, także już przeciwnik dosyć, dosyć mocno mi uciekł. Wiadomo, że będzie ciężko tutaj cokolwiek ugrać w tym spotkaniu, no ale oczywiście nie będziemy się poddawać, ciśniemy dalej. No i zobaczymy, czy uda nam się ugrać coś fajnego w tym spotkaniu. Zaraz będą kolejne akcje bramkowe, miejmy nadzieję, że tym razem dla mojej drużyny. No ale niestety nie, ciągle pierwsza połowa, no i bramka na 4-1, tym razem Robercik zdobył bramkę w 43 minucie. No i niestety, mimo że to ja w sumie więcej atakowałem, <laughs> miałem przewagę, to jednak on zdobywa kolejną bramkę. Znowu błąd mojego środkowego obrońcy, nie popisał się w tej sytuacji, no i Robert wykorzystał to bezlitośnie, mimo że był faulowany. No ale tutaj mamy akcję bramkową z mojej strony, oczywiście fajnie wrzuciłem, no i Ben Arfa zdobywa bramkę w 45 minucie, także jak widzicie, tylko w samej pierwszej połowie mamy już 6 bramek, także mega, mega w sumie ofensywny mecz, bo bardzo dużo brameczek, już 6 bramek, a to dopiero pierwsza połowa, zobaczymy, co wydarzy się w drugiej. No i to już jest oczywiście druga połowa, 70 minuta, <laughs> no i mamy bramkę Samir Nasri, druga bramka, tym razem z główki. No i mamy już bramkę kontaktową, także ciągle wynik spotkania jest otwarty 4-3. Mamy oczywiście szansę na jakiś pozytywny rezultat, myślę, że będę jeszcze cisnął, chociaż tutaj niesłusznie podyktowany karny dla mojego przeciwnika. Myślałem, że rzuci się właśnie w prawą jego stronę, <laughs> no i tak też było.
Strzelił w prawo, ale ja oczywiście tego nie wykorzystałem, bo rzuciłem się w bok zamiast wyciągnąć ręce do góry. No i bramkarz tego nie wybronił w 85 minucie. On ustala wynik spotkania na 5-3. Już mega ciężko będzie cokolwiek zrobić, bo już jest praktycznie koniec meczu. 2 minuty pozostały do końca, także bardzo, bardzo ciężko będzie cokolwiek ugrać w tym spotkaniu. No ale zobaczymy, może jeszcze coś uda mi się strzelić. Zobaczymy, zobaczymy. No i niestety takim wynikiem zakończyło się to spotkanie 5-3, znowu przegrywamy, także no fatalna pasa ciągle trwa. Miałem 11 strzałów, ale niestety jak widzicie zaliczyłem czwartą porażkę w tym sezonie, także ciężko, ciężko będzie awansować. 4 mecze pozostały do końca, teraz musiałbym praktycznie wszystko wygrać, żeby awansować do Ligi trzeciej. No ale zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Będziemy sobie wyszukiwali kolejnego przeciwnika. Mam nadzieję, że tym razem oczywiście uda mi się wygrać ten mecz, że znowu będzie dużo bramek, ale brameczki będą oczywiście strzelane tylko dla mojej drużyny, a przynajmniej będzie ich jak najwięcej. Zobaczmy skład mojego przeciwnika, 79 ocena i tutaj nawet nie wiem, kto jest na napadzie, sam na prawej stronie, Caligiuri na lewej stronie, także ogólnie skład z Bundesligi. No i przechodzimy do akcji bramkowej z tego spotkania. No i wszystko rozpoczyna się od mojego mocnego uderzenia. Już w 5. minucie Hernandez zdobywa bramkę na 1-0. Wychodzimy na prowadzenie i w końcu zacząłem jakoś fajnie grać. Widziałem, że cisnąłem mojego przeciwnika dosyć zdecydowanie i mocno cały czas od samego początku spotkania. Tutaj fajnie przejął mój zawodnik. Podał, no i oczywiście wykorzystałem to bezlitośnie, ale mamy dośrodkowanie rzutu rożnego, no i mój bramkarz się nie popisał, wyszedłem nim, a tutaj Kurany w 8 minucie zdobywa bramkę na 1-1, także już dosyć szybko wyrównał mój przeciwnik. W 8 minucie mamy 1-1. <laughs> Także po raz kolejny mega otwarty mecz, dużo brameczek, jak widzicie, bo już 10. minuta i kolejna bramka, znowu Kurany w 10 minucie zdobywa bramkę na 2-1 dla mojego przeciwnika, także znowu przegrywam. Mimo że prowadziłem 1-0, to dwie szybko stracone bramki i po raz kolejny muszę odrabiać straty. No ale na szczęście, od czego jest Mario Balotelli? Piękny, mocny strzał po przekątnej, <laughs> no i w 23 minucie mamy już remis 2-2 i wciąż wynik spotkania oczywiście jest otwarty. Mam szansę na zwycięstwo w tym meczu, do czego oczywiście będziemy dążyli już w kolejnych akcjach. No i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. I oczywiście mamy kolejną akcję bramkową dla mojej drużyny. Piękna główka Balotelliego w 33 minucie. No i mamy już prowadzenie w końcu w tym spotkaniu. Mimo że na początku prowadziłem, to jednak musiałem odrabiać straty, zdobyć kolejne dwie bramki, żeby wyjść na prowadzenie. No i oczywiście to udało się dzięki Balotelliemu. Ale mamy znowu rzut rożny dla przeciwnika i <laughs> kolejna bramka tutaj nie do obrony dla mojego bramkarza i dla obrońców. Wolscheid, chyba dobrze przeczytałem, Wolscheid strzela bramkę.
Niestety dla przeciwnika, no tak jest 3-3 i pierwsza połowa zakończona, teraz druga połowa i piękny lobik mojego zawodnika. Oczywiście takim czymś mógł popisać się Carlos Tevez w 61 minucie. No i mam 4-3, także już wychodzę na prowadzenie, jest dosyć nieźle, bo troszkę minut pozostało, myślę, że przeciwnik będzie się denerwował i ja to wykorzystam. No i tak też się stało. Fatalny błąd obrońcy podał do mojego zawodnika i Hernanes bezlitośnie to wykorzystał w 89 minucie. No i mamy 5-3. Myślę, że na pewno wygram ten mecz. Także jestem mega, mega zadowolony, bo w końcu, jak widzicie, inkasuję 3 punkciki, 2 bramki Balotelliego, 2 Hernanesa, 1 Teveza, także moi ofensywni zawodnicy jak najbardziej spisali się na medal. Zdobywam 3 punkciki. Myślę, że zasłużenie miałem więcej strzałów, więcej strzałów celnych także, no i mamy 7 oczek na moim koncie, jeszcze 3 brakują nam przynajmniej do utrzymania się. Ogólnie miałem fatalną pasę, bo na 5 ostatnich meczy 3 przegrałem, 1 zremisowałem, 1 wygrałem, także no jest słabo na razie, ale 3 mecze do końca, jeśli wygram wszystkie, to mam wciąż szansę na awans do Ligi Trzeciej i miejmy nadzieję, że tak też się stanie. Także to było na tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie moje filmy, subskrybujcie kanał, wbijajcie na Face'a i widzimy się niedługo w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, no i cześć!